Hej, nazywam się Kinga Stępień, mam 16 lat. Brazylijskie jiujitsu trenuję już od 7 roku życia w klubie Marka Czekmat Radom. Startuję w kategoriach junior i adult. Zdobyłam tytuły mistrzyni Polski, Europy i świata. Chcę i potrafię sięgać po więcej. Moje życie głównie kręci się wokół jiujitsu. Każdy dzień to trening, technika, siła, psychika czy regeneracja. Trenuję gi i no-gi, pomagam w prowadzeniu treningów grup początkujących, jeżdżę na obozy i seminaria, współpracuję z trenerami od motoryki i fizjo. Wiem, że sukces to efekt pracy i wytrwałości, dlatego nie odpuszczam. Moim marzeniem jest zostać najlepszą zawodniczką jiujitsu na świecie i inspirować moich podopiecznych, by walczyli wytrwale o swoje cele, tak jak mnie inspiruje Adam Wardziński. To stypendium pomoże mi startować globalnie, przygotowywać się z najlepszymi i zrobić skok w stronę osiągnięcia kolejnego celu. W planach są Mistrzostwa Nauki w Rzymie i Mistrzostwa Europy Gi w Lizbonie. To mój skok marzenia. Dziękuję.